W trzeci dzień naszej podróży po Nevadzie zajechaliśmy do Pniocze. Jest to niedaleko Nevady i jest to również takie miasto duchów, ale wciąż żyjące. Czyli jest to miasto w bardzo starym stylu. Większość budynków jest opuszczona, ale niektórzy ludzie tutaj żyją. Budynki wyglądają w taki sposób. Jest to górnicze miasto. O, tutaj jest nawet bankomat. Ciekawy amerykański samochód. Podejrzewam, że tam była wcześniej jakaś opera, teatr, darmowa łaźnia. Przed nami widzimy jakąś starą, opuszczoną kopalnię. Zmierzamy teraz powoli do niej. W świetny sposób zagospodarowali teren na źródło wody miejskie i z dodatkiem wagoników górniczych, które niby wjeżdżają do kopalni. Zauważyliśmy kopalnię, jednak już wyżej nie będziemy się wspinać. Ta kopalnia wydaje się nieczynna od nie tak dawna. Po lewej stronie widzieliśmy kolejną kopalnię, nie wiem, czy stąd będzie widoczne, nie, nie widać. Wagonik górniczy przerobiony na wielką donicę. Te donice są co jakiś czas. Po lewej stronie znajduje się ładny domek amerykański. U góry znajduje się również budynek należący do kopalni. Nie wiem, do czego służył i nie chcę już się tam wdrapywać. Na dole jest maszyna, która przesyłała wagoniki z kopalni właśnie tutaj do tego myla. Tam z tyłu są kolejne wieżyczki, które podtrzymywały wagoniki. Zastanawiam się, na co było to napędzane. Podejrzewam, że na parę. Zaszliśmy pod zakopaną już kopalnię. Jedno wejście jest tutaj. A tutaj mamy drugie wejście. Niestety nie można przez ten płot przejść, ale mam nadzieję, że selfie stick nagra wszystko, co trzeba. Te wejście są ogrodzone takim drutem kolczastym i nie chcemy przez niego przechodzić. Po drugiej stronie ulicy jest druga kopalnia. Niestety nie ma tutaj żadnych tabliczek informacyjnych i nie wiemy, co tutaj było wykopywane. I tu też spróbujemy zerknąć w głąb kopalni.
Wow.
Jest bardzo głęboka. Teraz gołębie tam siedzą. Zanurzmy GoPro trochę niżej. Może będzie więcej widać, ale jest tam bardzo ciemno. Zauważyliśmy ścieżkę i postanowiliśmy kawałek się nią przejść. Może zaprowadzi nas do jeszcze jednego ciekawego punktu. A przed nami widać wagoniki, już je pokazuję. Z tej strony powinny wagoniki być lepiej widoczne i one aż zmierzają do tamtej maszyny, która je napędzała. Z tej perspektywy już na pewno widać wagoniki. To są te wagoniki, o których chwilę wcześniej mówiłem przy tamtym budynku, który napędzał te liny. Idziemy zobaczyć na samą górę. Może tam będzie jakieś fajne wejście do kopalni. Przechodzimy koło wieżyczek, które utrzymują te liny. I mam nadzieję, że już będzie jakaś jaskinia.
Niezasypana. Okej, to jest chyba błąd. Wydaje mi się, że przerabiano całe te złoża metali tam bardzo daleko. Mam nadzieję, że widać na GoPro całą tą linię tych słupów utrzymujących liny do wagoników. I aż do tamtego budynku, na którym byliśmy. Tamten budynek widocznie jedynie służył do załadowywania, które następnie były transportowane tam, hen, daleko. Po drodze zauważyliśmy kolejne wejście do kopalni. Znajdujemy się teraz nad Cathedral Gorge. Niesamowicie wyglądają te monumenty. Gdybyśmy się cofnęli w czasie o kilka milionów lat, to wszystko tutaj było pokryte wodą, było to jezioro, ponieważ klimat był zupełnie inny, było bardzo wilgotno. Natomiast milion lat temu wszystko zaczęło wysychać i gdzieś pojawiły się jakieś pęknięcia, przez co woda zaczęła uciekać, powstała rzeka. I ta rzeka aż po dzisiejsze czasy wydrążyła takie oto e, kanały. Hi. Także cały ten proces trwał około miliona lat. O, tutaj naprawdę daleko można zejść. Niesamowicie to jest wydrążone. Ale milion lat było potrzebne na to. Idziemy na dół. Schodzimy niżej. Tutaj już są takie dosyć stare schody. Niesamowicie to wygląda. Rzeka jest wyschnięta. Widziałem tam na oznakowaniach, że ta woda cały czas tutaj jeszcze płynie zimą. Nie, jak tak sobie pomyślę i spróbuję wyobrazić, spróbuję chociaż wyobrazić milion lat, to to jednak nie jest mało czasu na wydrążenie takiego tunelu. Wygląda na to, że będziemy mogli zejść aż na sam dół. Zobaczyć, jak to wszystko wygląda, patrząc z dołu. Znajdujemy się teraz na dnie Cathedral Gorge, czyli w miejscu, które przyroda, na które przyroda potrzebowała miliona lat, aby wydrążyć. Idziemy zgodnie z nurtem wody. Ten szlak wody ciągnie się na sto mil, czyli to jest jakieś sto sześćdziesiąt kilometrów i prowadzi do dużego jeziora, którego zapomniałem nazwy. I wracamy. Nie ma, nie mamy dzisiaj czasu, żeby przejść sto mil. Jeszcze w takim upale, a mamy godzinę dopiero jedenastą. Jest niesamowicie ciepło tutaj. Oby to było widoczne na GoPro. Za krzakami znaleźliśmy dzikie konie. Słyszeliśmy, że można spotkać dzikie konie w Nevadzie i udało nam się. Jest tam ich raz, dwa, trzy. Nie próbujemy się zbliżyć do tych koni, ponieważ ch- są gęste chaszcze przed nami i boimy się, że mogą tam być węże, pająki lub nawet skorpiony.
Znajdujemy się przed dworcem kolejowym w Caliente, który został wybudowany w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku. E, różni się od pozostałych, e, dworców kolejowych w Stanach Zjednoczonych, przynajmniej my takich nie widzieliśmy wcześniej. Odnośnie Caliente, to oznacza po hiszpańsku, e, gorące, ale nie jest to spowodowane gorącymi latami. Teraz mamy wciąż wiosnę i temperatura tutaj przed dwunastą w południe, e, jest w cieniu około osiemdziesięciu pięciu stopni, ale pochodzi od, e, hot springs, które są tutaj, e, niedaleko. Podobają mi się domy w Caliente, szczególnie ten taki drewniany, amerykański. Ma bardzo dużo jakichś dupereli na zewnątrz. Fajnie to wygląda. Zajechaliśmy do Tonopah, do Mining Parku, ale okazało się, że dzisiaj w Memorial Day jest closed. Poza tym też jest, codziennie jest otwarty tylko do piątej, a jest już osiemnasta. Na wprost nas na górze jest literka T od Tonopah, a tutaj są pozostałe góry. Świetny jest ten widok. Dodatkowo to miasto znajduje się prawie na dwóch tysiącach, e, metrów nad poziomem morza i ma najciemniejszą noc z wszystkich miast w Stanach Zjednoczonych. Muzeum jest zamknięte, więc tak na szybko, z daleka można zobaczyć te budynki. Prawdopodobnie w muzeum można je zwiedzać od środka, no niestety. Nie jest to nasz dzień na zwiedzanie. W drodze powrotnej zahaczyliśmy jeszcze o Hawthorne i znajduje się tutaj fajne muzeum. Jest poświęcone weteranom z wojny w Wietnamie i chyba koreańskiej. Tutaj mam, musimy to na szybko zrobić, bo się śpieszymy. Przed nami jeszcze chyba, e, z czterysta mil, a już jest dwudziesta. Tutaj mamy działka przeciwlotnicze. Niestety nie są te bomby opisane. Tam mamy jakieś działka. A może i są opisane. Tak, ja niestety, mi kompletnie te oznaczenia nic nie mówią. W środku jest fajny helikopter. To nieźle wygląda. U S S Alabama. No, świetny amerykański czołg. A to są chyba miny, tak? Tak. To są miny. O, tak one wyglądały w środku. No, trzeba by było się znać na tym, aby wiedzieć, który kabelek przeciąć. No, braku-, brakuje mi tu opisów, jakie one mają zasięg. No szkoda, pewnie można z tego muzeum wziąć jakieś broszurki. Jest więcej opisane na ten temat. Z tyłu też jest jakiś sprzęt i jeszcze zobaczymy ten czołg. No, czołg jest duży. Ten jest naprawdę duży. Widziałem w swoim życiu kilka czołgów, ale aż takich olbrzymich jeszcze nie. Spinał jeszcze tylko selfie.
O, i tak wygląda widok z czołgu. Tutaj niestety są kłódki i nie można wejść. Wielka szkoda. Fajny ten czołg. Nie będę już siadał na lufie. Ostatnie ujęcie z przodu i zbieramy się do domu. Zostało nam około czterystu mil, a może nawet więcej, nie wiem dokładnie. Pomiędzy czterysta a pięćset mil. I niestety będziemy jechać przez góry, co dodatkowo e, spowolni nas. Zakończyliśmy nasz road trip po Nevadzie, już jesteśmy w Kalifornii, w Sunnyvale. Krótko podsumowując, w środkowej Nevadzie są głównie miasteczka e, w takim starym stylu amerykańskim, jak również te miasteczka to są miasteczka górnicze, można spotkać ghost town. Co jeszcze rzuca się w oczy, to prawie wszystkie samochody w Nevadzie to samochody cztery na cztery. Nie widzieliśmy też żadnych Tesli. Jest duży problem z internetem. Jeśli filmik Wam się podobał, zasubskrybujcie kanał i cześć!